Witajcie w rozważaniach na dzień dobry. Dzisiaj znowu Duch Święty, znowu pierwszy list apostoła Pawła do Tesaloniczan, ale końcówka, werset, rozdział 5 i werset 19, chociaż przeczytam w kontekście od 14. Wzywamy was też, bracia, napominajcie niesfornych, pocieszajcie bojaźliwych, podtrzymujcie słabych, bądźcie wielkoduszni wobec wszystkich. No i tutaj chciałem zwrócić uwagę, że takim chyba wspólnym mianownikiem tych wszystkich działań jest pewna odwaga i wysiłek. To znaczy ani napominanie niesfornych nie jest łatwe, ani i wymaga odwagi, ani pocieszanie bojaźliwych też nie jest jakimś prostym działaniem. Podtrzymywanie słabych wymaga dużo pracy, wielkoduszność wobec wszystkich, czy innymi słowy bycie wyrozumiałym, posiadanie cierpliwości też nie jest niczym prostym. 15 werset. Baczcie, aby nikomu złem za złe nikt nie oddawał, ale starajcie się czynić dobrze sobie nawzajem i wszystkim. Znowu wysiłek, znowu wyzwanie, znowu trudność, znowu można by powiedzieć przełamywanie siebie, zapieranie się siebie, coś takiego trudnego i wymagającego odwagi. 16. Zawsze się radujcie. 17. Bez przestanku się módlcie. Znowu, abym powiedział, radość zawsze jest czymś, jest wyzwaniem, jest to pewnym wyborem, jest to pewną decyzją, że właśnie patrzeć na to, co ważne, co cenne, patrzeć na to, co wartościowe, patrzeć na to, że Bóg działa, że Bóg jest, a nie na to, czego nam brakuje. Bez przestanku się módlcie, to też myślę, że oznacza pewną dyscyplinę duchową, żeby nie poddawać się, nie dać się zniechęceniu, nie dać się złamaniu, nie dać się powstrzymać, ale uporczywie iść do przodu, powierzając Bogu różne kroki, które są trudne, które sprawiają, że nam się nie chce, które sprawiają, że mamy ochotę sobie zrobić coś innego. Za wszystko dziękujcie, taka jest bowiem wola Boża w Chrystusie względem was. Ducha nie gaście, proroctw nie lekceważcie, wszystkiego doświadczajcie, co dobre, tego się trzymajcie. I od wszelkiego rodzaju zła z dala się trzymajcie, a wtedy, zwróćcie uwagę, błogosławieństwo przyjdzie, sam Bóg pokoju niechaj was w zupełności poświęci, cały wasz duch i dusza i ciało niech będą zachowane bez nagany na przyjście Pana naszego Jezusa Chrystusa. Innymi słowy, wtedy rzeczywiście będziemy w takim stanie, że będziemy mogli spokojnie, z ufnością czekać na powrót Chrystusa, będziemy do Niego tęsknić, będziemy zachowani, będziemy bezpieczni, będziemy stabilni, będziemy wiedzieć, kim jesteśmy, po co istniejemy i na kogo czekamy.
I w tym kontekście ten 19 werset, ducha nie gaście, myślę właśnie oznacza pewną taką umiejętność, czy wrażliwość, czy pewną taką wewnętrzną dyspozycję do tego, żeby nie dać się powstrzymać, żeby nie dać się zahamować, żeby nie dać się zniechęcić, żeby nie dać się zmarkotnieniu, żeby nie dać się właśnie w tych wszystkich sytuacjach, w których te wszystkie rzeczy, o których przed chwilą powiedziałem, o których apostoł Paweł mówi, się pojawiają, żeby nie dać im po prostu zwyciężyć, żeby ta wiara była rzeczywiście tym, co sprawia, że idziemy dalej do przodu, że szukamy Królestwa Bożego i Jego sprawiedliwości, że po prostu innymi słowy ciągle wybieramy tożsamość chrześcijańską, ciągle wybieramy to, żeby żyć w taki właśnie sposób. Ten Duch Święty jest obecny, On nas motywuje, On nas przynagla, On nas zachęca, On nas mobilizuje, On nam podpowiada, On nam pewne rzeczy tłumaczy, On zwraca nasz wzrok na Chrystusa, zwraca nasz wzrok na Królestwo Boże, na Kościół, na to wszystko, co dla Boga jest ważne. Ale, i to jest właśnie sedno tego wersetu, ale można tego Ducha zgasić. Innymi słowy, to działanie Ducha Świętego, tak jak chyba działanie wszelkie dobre w naszym życiu, można po prostu stłumić. Można sprawić, żeby dobre rady po prostu ominąć. Można pokiwać w refleksji i zadumie głową, ale tak naprawdę nic z tym nie zrobić. Można usłyszeć prawdę i można udawać, że się ją przyjmuje, a tak naprawdę zajmować swój umysł, swoje myślenie czymś zupełnie innym. Myślę, że to jest czymś bardzo, bardzo niebezpiecznym. Ducha gasić nie możemy. Pamiętajcie o tym też wersecie, o którym już mówiłem ileś tam odcinków wcześniej, odnośnie grzechu przeciwko Duchowi Świętemu. Ostatecznie gaszenie ducha, jeśli ktoś nie jest w stanie wybrać Chrystusa, nie jest w stanie wybrać wiary, właśnie kończy się potępieniem wiecznym. Natomiast w naszym kontekście, kontekście naszego życia, kontekście tego, że już jesteśmy z Duchem Świętym, mimo wszystko to gaszenie Ducha jest czymś bardzo, bardzo ryzykownym, czymś, co może sprawić, że po prostu napytamy sobie biedy w naszym życiu, że spotkamy się ze zniechęceniem, że zatrzymamy się gdzieś w naszym duchowym rozwoju, że nie zrobimy rzeczy dobrych, które moglibyśmy zrobić, które by Bogu przyniosły chwałę, a dla nas byłyby radością i pokojem i czulibyśmy, że rzeczywiście jesteśmy używani przez Niego. Także nie gaśmy ducha, wybierajmy to, by Jemu ulegać. To nie jest takie proste, dlatego że Duch Święty się też, myślę, nie narzuca, no może z jakimiś wyjątkami. I życzę nam wszystkim, żebyśmy właśnie w taki sposób nasze życie prowadzili i wybierali świadomie, by nie powstrzymywać ducha, by mu się poddawać i by go nie gasić. I tego Wam i sobie bardzo, bardzo mocno życzę.
Panie, bądź uwielbiony. Dziękujemy, że Duch Święty działasz w naszych sercach i bardzo Cię proszę, abyśmy tego działania nie gasili, a wręcz przeciwnie, Panie, abyśmy Mu nieustannie, niezależnie od kosztów ulegali. Z Bogiem i do zobaczenia.